Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do C Sharpa. Dziś zajmię się kolejną klasą wykorzystującą bibliotekę I O, czyli Input Output, do zapisu oraz odczytu tekstu. Tym bardziej jest to bardziej przyjazna biblioteka dla użytkownika, gdyż nie musimy się już ograniczać do dwustu pięćdziesięciu pięciu znaków oraz innych tam mankamentów. Jak to wygląda? Mam już tu gotowy program, który omówię. Zacznijmy od góry. Mam oczywiście static main voida i tak jak już mówiłem, musi być system I O, żeby to poprawnie działało. Jeżeli nie będziecie mieć, to wam program podkreśli, aby to zainkludować. Następnie mamy using streamwriter i to o co w tym chodzi. Oczywiście powyżej jest try, blok try i catch. Dlaczego używamy? Ponieważ jeżeli nasz plik nie byłby znaleziony, po prostu nie jest stworzony albo podaliśmy złą ścieżkę, czy też jest jakiś uszkodzony, wtedy nam tutaj wypisze, mm, coś poszło nie tak. No i tutaj poniżej jeszcze mm, jakby wiadomość, co dokładnie, jakaś podpowiedź, dlaczego właśnie się nie wypisało. Oczywiście exception idzie. W środku try'a używamy usinga. Jest to pewna nowość. O co w tym chodzi? Using pozwala nam na stworzenie dodatkowego bloku, w którym to będą przechowywane pewne lokalne zmienne również, a po wyjściu z niego będą je usuwane. Po prostu zrobić takie zmienne tymczasowe. Dlatego nie musimy jakby używać potem jakby jakichś funkcji zamykających nasze strumienie. No i świetnie, co mam w usingu? Mam dwa usingi, using, using. Pierwszy to jest streamwriter. Jest to klasa streamwriter, System I O streamwriter, a druga jest to klasa System I O streamreader, czyli zapis, a następnie jest odczyt. Mm. I oczywiście jak się to tworzy, musimy podać jakąś tam zmienną. W tym przypadku podałem stream w, w od write, czyli wpisywania. Równa się new writer, alokujemy i musimy tutaj podać ścieżkę. W tym wypadku jest to ścieżka mm, absolutna. Się nazywa absolutna albo relatywna. W poprzednich odcinkach, gdzie nagrywałem e, inny sposób, innej klasy wpisywania, była to ścieżka relatywna. Czym się różni? Różni się tym, że w ścieżce relatywnej odnosimy się, e, nasz plik z tekstem w tym wypadku, odnosi się relatywnie do, czyli względem e, pliku exe, który nam uruchamia program. Czyli jeżeli byłby w tym samym katalogu, no to byłby tam program, oj, przepraszam, Program w, w tym samym katalogu. I oczywiście na końcu trzeba podać rozszerzenie. Gdyby było mm, w jakimś katalogu wewnętrznym, no to musiał być, prawda, e, folder i nasz plik. W tym wypadku jednak za, robimy troszkę inaczej i podajemy ścieżkę, em, podajemy ścieżkę absolutną. Oczywiście tu również mogłyby jakieś foldery, ale jednak korzystamy właśnie z ścieżki absolutnej i plik jest zapisany właśnie na dysku C w tym miejscu. Albrecht text, tak nazwałem. Oczywiście on jest tutaj pusty. No, jeżeli nie byłoby tutaj, prawdopodobnie by się stworzył. Jeżeli go nie byłoby tutaj, to by prawdopodobnie się też stworzył ten plik. Jednak go stworzyłem już za czasu. Co dalej? Kolejną funkcją, jakby inaczej, kolejnym argumentem jest true. O co w nim chodzi? No jeżeli sobie, prawda, usuniemy tą i damy sobie nawiasik, to pojawi nam się osiem przeładowań. I tutaj, co, które są ważniejsze? No to oczywiście pierwszy i drugi odnosi się do streama czy patha. Pozwala nam na określenie źródła e, właśnie pliku. Następnie mamy encoding w trzecim przeładowaniu, czyli gdybyśmy chcieli polskie znaki lub nie, albo jakieś chińskie czy cokolwiek. Jest ważne. I akurat znajdujemy się tutaj w czwartym, czyli bool append, czy nadpisać ten plik. Chodzi o to, że gdy mamy coś już napisane, ala ma, ala ma, przykładowo taki tekst, to przy kolejnym wywołaniu chcemy dodać kota i nie stworzy nam się jakby od nowa, czyli nie, nie będzie sam kot, tylko już będzie ala ma kota jako całość. Czyli po prostu nadpiszemy zawartość. Świetnie. Czyli jest wartość true. I oczywiście w środku klamry używamy stream write line. No i tutaj akurat e, pierdoły, <laughs> akurat pierdoły za przeproszeniem, gdyż tu musimy jakiś pisać tekst, który wpiszemy do notatnika, czyli ala ma, dajmy spację i później wpiszemy kota. Mm, using streamwriter. No to jest zawartość kolejnego naszego usinga. Służy nam do odczytywania. I jest tutaj oczywiście analogia, czyli mamy tutaj writer, reader i tak oczywiście podobnie nazwałem naszą zmienną stream r. Oczywiście alokujemy, podajemy również ścieżkę. Tu już nie trzeba podawać drugiego argumentu, gdyż jak odczytujemy, to nie nadpisujemy. E, tworzymy sobie zmienną tymczasową linijka. Następnie mamy linijka równa się stream write.
Mm, stream R, przepraszam. I mamy po kropce read line. Read line równo od nulla. O co w tym chodzi? Oczywiście while się wykonuje do czasu, aż każda kolejna linijka będzie różna od nulla. I tą linijkę oczywiście sobie wypisujemy w konsoli. Czyli po prostu wypisze nam ten cały plik po enterze. Wypisze nam właśnie po enterze. E, no i oczywiście tutaj kończymy. No i na końcu jest catch, który w razie czego przechwyci na błąd. Jak to wygląda? Klikam start i pojawiło się Ala ma, a następnie odczytało mi całą zawartość. Teraz dopiszemy kota. Kota. Klikam ponownie start. Ala ma kota. Co prawda jest w nowej linijce. Jest to z uwagi na to, że mm, piszemy read line. Każda linia jest oddzielona enterem. Nie można w tej samej linii napisać dwóch linii. No, przynajmniej tak, tak myślę. E, tak samo również tutaj odczytujemy, no to akurat nie ma znaczenia, ale wpisujemy w dwóch różnych liniach. Oczywiście można to również modyfikować. Jak można modyfikować? O tak. Kasujemy, dochodzimy do kropki, klikamy Ctrl spacja i pojawia nam się oczywiście wiele atrybutów, które możemy wykorzystać. W tym wypadku mamy tutaj write, piszemy write. Jest tak, write zwykłe, line, no i tutaj dwa takie pozostałe, które są mniej e, interesujące w tej chwili dla nas. Mam tutaj write'a, write a character to the stream. Czyli w tym wypadku, gdy otworzymy sobie nawias, możemy tu również przeładować i to pozwala nam napisać bez przechodzenia do nowej linii. Czyli w tym wypadku, gdybyśmy chcieli sobie Ala ma kota, no to już byłoby lepiej zadziałało. I jakie tu mam przeładowanie? Oczywiście można dać boola, można dać character, czy jakiś znak. Bool oczywiście to jest true albo false. Można dać jakiś właśnie zbiór charów. Można dać double'a, floata, inta, longa, object value, string value. I tu by nas interesowało. W tym wypadku sobie napiszemy ponownie ala ma. Oczywiście cały czas plik będzie nam się nadpisywać. Klikniemy start. Pojawił się błąd, nie daliśmy średnika. Ala ma. I teraz dopiszmy kota. I poprawnie nam się teraz napisało ala ma kota. Czyli oczywiście przenoszenie do nowej linii ma znaczenie.
Poza tym oczywiście istnieje też druga rzecz. Oczywiście można też pisać jakieś tam liczby, tam były double int, cokolwiek. A też możemy się zająć oczywiście read, e, przepraszam, write'em. E, w tym przypadku mam tutaj nasz stream R i czym on się charakteryzuje? No, napiszemy sobie stream, stream R, kropka. I jakie mam tutaj ciekawe rzeczy? No, przede wszystkim, przede wszystkim mamy, jak mamy read line, to jest również read. Tak samo jak to było w przypadku write'a. Czyli możemy odczytać jakiś pojedynczy znak, cokolwiek. Jest też możliwość read to end, czyli read all characters from the current position to end of the stream. Czyli od razu możemy przechwycić całość, a nie odpytywać to w while'u. Jest to świetna rzecz, gdy chcemy od razu przechwycić całość. Oczywiście poza tym w obydwu przypadkach należy, gdybyśmy nie używali usinga, użyć formuły close. Close the streamwriter object the undying stream. Pozwala nam to na zamknięcie właśnie streamu. Jak również jest słówko kluczowe dispose, które pozwala nam na mm, jakby odzyskanie wszystkich resources, resources, czyli jakby właśnie odzyskanie, uwolnienie wszystkich zasobów używanych przez text readera, wszystkich obiektów. Jest to ważne, by cokolwiek stworzymy, by nie przechowywać za długo. W przeciwieństwie do C plus plus, gdzie można było deletować, cokolwiek stworzymy, można było usuwać. W tym wypadku w C Sharpie no nie jest już takie proste. Program sam usuwa rzeczy, które nie są potrzebne, ale czasem trzeba mu pomóc. Jakimś słówkiem dispose, close, czy też przypisać wartość null. Ostatnią rzeczą jest słówko, jest słówko kluczowe flush. W zasadzie tutaj powinien to e, powiedzieć już przy writerze. Jest słówko kluczowe stream, write, e, w, przepraszam, i słówko flush. O co w nim chodzi? Chodzi o to w nim, że zwalnia bufor. Gdy wpisujemy coś, tam kolejny, kolejny raz, przykładowo prosimy użytkownika, aby dziesięć razy wpisał jakieś słowo, to mogą pojawiać się jakieś błędy, errory, ponieważ ten, ten strumień przechowuje jakby tam jakąś cały czas zmienną i ona się nadpisuje. Dlatego polecenie właśnie flush, czy też użyć autoflush, cały czas można czyścić to, co tam przechowuje, aby nie pojawiały się żadne błędy. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnej części poradnika.